Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Bardzo się cieszę, że przede mną występowało kilkoro samorządowców. Okazało się, że był również samorządowiec z tej strony sali, który twierdził, że miał taką opinię, z tego co dobrze usłyszałem, a słuch mam jeszcze dość dobry. To jak to się stało, że dwa tysiące samorządowców miało inne opinie, czyli stanowiło zdecydowaną większość, a pięciuset miało inne opinie? Więc to większość zdecydowała w tych wyborach i dlatego dzisiaj o tym dyskutujemy, o tym debatujemy. Lubicie czytać być może bajki, słuchacie często i opowiadacie te bajki. Jest taka bajka La Fontaine'a, Kot i małpa, w której to małpa namawiała kota, żeby wyciągał, żeby wyciągał z ognia kasztany. Mówiłem o La Fontaine, trochę proszę słuchać. I co się potem okazało na zakończenie tej bajki? Kto zwyciężył? Ano ten, kto kogoś namawiał, skorzystał, a nie poniósł żadnych konsekwencji. Mam nadzieję, że konsekwencje się znajdą dla tych, którzy łamali prawo, bo mówię to w imieniu również mieszkańców, którzy do mnie pisali również listy wspierające nasze decyzje, mówiące o tym, że nie, da, nie mamy prawa do tego, aby przekazywać dane osobowe niezgodnie z ustawą o ochronie danych osobowych, niezgodnie z konstytucją, którą ciągle tutaj przywołujecie, a chyba nie do końca ją czytacie. Ale mieliśmy również takie głosy, żeby ku prawdzie, które mówiły, że to my jako samorządowcy łamiemy prawo i nie pozwalamy przeprowadzić wyborów prezydenckich. Nie, szanowni państwo. osiemdziesiąt prawie procent samorządowców i ludzi, którzy ich wspierało, mówiło nie. I całe szczęście, że gdzieś po drodze co niektórzy się opamiętali, ale nie wszystko zostało wyjaśnione. I łatwo się mówi o kimś, o kimś, na którym się nie wymuszało decyzji. Postawcie się w imieniu tych, na których wymuszano te decyzje, przesyłając dokumenty w żaden sposób niepodpisane, gdzie w państwie prawa każdy ponosi za, swo- za swoje czyny i za swoje decyzje odpowiedzialność. Koleżanka powiedziała, apeluję do członków komisji, sprawdźcie wszystkie te decyzje i rozliczcie źle wydane pieniądze.
Dziękuję bardzo.